Cześć wszystkim, jestem Monti i witam was serdecznie w kolejnym <coughs> chorym odcinku na moim kanale z gry o tytule Escape the Backrooms, gdzie znowu będziemy poszukiwać wyjścia z kuską.
Dzień dobry.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, dołączajcie na Discorda, link w opisie. A my musimy teraz iść tutaj, bo nie wiem co tu... Co tam było na tej kartce. They know the way out of there, follow them. Idziemy za nimi. Ej!
Ja, ja robię to, co on. On kuca.
Byście poczekali na mnie, a nie.
Ja robię to, co on, on bo jak on kuca, to ja też.
Gęsiego. Pitagoras.
O, teraz mu sprintuj. Tutaj. No właśnie. Zabił go.
Co? Co się z nim stało? Co się...
Zabił go.
Co się z nim... Co się...
Ja wiem, ja wiem czemu go, on go zabił.
Co się z nim dzieje?
Ja, ja wiem, czemu on go zabił chyba. Monti, ty, ty źle robiłeś.
No bo, bo nie zaczekaliście na mnie.
No nie, nie, jak, jak on kucał, to ty też miałeś kucać.
Ale coś się dzieje.
Jak on kucał, to ty też miałeś kucać.
Coś... Coś się dzieje. No wiem, no ale kurde nie czekaliście na mnie, chciałem dogonić, ale coś...
No ale to nie moja wina, że on szedł, a nie czekał.
Ale coś się z tym Simonem stało. Jezu, on latał jak jakiś... Jak, jak jakiś... <coughs> samolocik papierowy.
No to proszę, jak, jak według... No, no to oszczędzę sprinta, bo on też sprintuje. No właśnie. On sprintuje, kuca i...
Ale jak ten Bartek go złapał, to jego ciało zaczęło latać na wszystkie możliwe strony świata. Pitagoras. <coughs> Ty, ale on ma fajne adidasy. To nie.
Teraz nie biegnij. O! Coś źle. Aha, dobra, bo to tak działa. Dobra, ja już wiem, jak to działa.
Jest. Masz po prostu za nim łazić.
No, pa, jak on odkucnie, to ty jeszcze, to ty musisz odkucnąć w tym momencie, w którym od, on odkucnie.
No shit, Sherlock.
Teraz. A, bieg. <laughs> Nie wyprzedzaj go.
Pa- panowie, gęsiego! Gęsiego! Za mną, gęsiego.
Nie psuj gry.
Dobra, idziemy za mną.
No, umrzesz. Aha, i znów umarł. Czego? Od czego? Od czego on umarł?
<laughs> Czemu? Co się dzieje? Jezus Maria! Ty na pewno jesteś człowiekiem?
Ale nie zadowoleni.
Ja patrząc na twoje martwe ciało, jakie wikibasy robię, to ja się zaczynam o tobą, o tobie bać. Czym ty jesteś? Odejdź ode mnie. Dobra, Simon, za mną gęsiego.
Nie, bo znowu grę popsujesz. Znów się, znów umrzemy.
Ciii.
Nie czekaliś, nie czekałeś na mnie.
No po prostu ja...
Też, teraz też nie czekałeś na mnie.
Nie, że coś, ale poziom... <coughs>
Zrób to sam.
Ale nie, bo ja muszę ten, z tobą być na wyjściu.
Nie. Nie. Umarłem od tego soczku czerwonego. Dlatego powiedziałem, zrób to sam.
Czy, czy ty serio wypiłeś Liquid Pain?
No, no specjalnie, żeby, specjalnie, żeby
Nie, że coś, ale my poziom, który powinno przejść szybko, przechodzimy już jakiś czwarty raz.
może. Nie blokuj go. On zna drogę tylko.
<coughs> Ej, kojarzysz ten level?
I teraz nie biegnij. Nie, bo cię zabiją. Teraz
Ej, kojarzysz ten level? Po tym odcinku nagrywamy Lunch Lady.
nie. Garesz ma zabije.
Nie chcę kiedyś na mnie.
Widzisz, jak bez ciebie łat- łatwo idzie?
No bo teraz za nim podążasz, a nie przed nim.
Ej, ci, ci, ci. Słyszysz? Jaka piękna cisza jest, gdy nie gadasz.
Coś mówiłeś?
Mhm. <coughs> Okej.
Wyjście.
Pa. Radź sobie tam. Co to jest? Przepraszam bardzo. Co to kurde jest?
Flashlight, food, almond, energy bar. Tutaj, skacz, skacz, skacz. O, a tutaj są, tutaj są jakieś piętra.
Nie. Dziękuję.
Aparat. Poczekaj. Mo- Zrobię ci zdjęcie. Uśmiechnij się. Zrobię ci zdjęcie. I obrazek się zmienił na tym aparacie. Ej, a widzisz, jaki to jest obrazek? Gdzie wywaliło?
Nie. Serp, e, serpek piłem na kaszelek.
Widzisz, jak... Ja ci zrobiłem zdjęcie i się zmienił obrazek na aparacie.
Gratulacje.
Ty, tutaj jest, patrz. Jesteś tutaj.
Co to jest? Jakieś coś.
Nie wiem. Ej, tu internet nie cofa.
E, utknąłem przez ciebie.
Piu, piu.
Czy ty spadłeś?
No chciałem na, chciałem na most, a spadłem gdzie indziej.
Who is here?
Ty, masz aparat?
No mam.
Dobrze.
O, mam. Niebieski van. <coughs> Nie, nie, nie.
O nie. Tak było dobrze. Ej, a winda...
Aha.
To tak jak w, jak w takiej jednej grze na Atari, dosłownie spadniesz z, jedn- z pięciu centymetrów i już nie żyjesz.
Głupie jakby było, jak gra, gdzie dosłownie skok e, zabija.
No właśnie, ta, tam skok nie zabija, ale jak spadniesz z, ty, z tego, z tyle, ile jest skok, spadniesz z takiej wysokości, z której jest skok, to, nie, to umierasz.
Niebieskie tło. Jest tam jakieś niebieskie? Było chyba, co nie? Jest. Oby potwor... Oby potworów nie było. <coughs> Mam nadzieję, że nie będzie żadnych potworów. Co nie? Szafki.
Chyba będą potwory.
Koska. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego potwora na tym levelu.
Tak? Jak w szafkach, w szafkach możesz się chować, więc no wątpię.
O, mam.
O, mam. Kamera. Nie.
Well shit.
Nie. Dlatego to są szafki? Howler.
Wykrakałem. Ale nie było jeszcze niebieskich backroomsów, co nie?
Jest. No, dobra, zrobiłem.
Moj.
Zrobiłem zdjęcie.
Moj.
Teraz do windy.
Nie! Nie!
Ty geniuszu zła! Ty geniuszu
No nie!
Moje ciało lewituje.
<coughs>
Ta gra jest tak dobrze zrobiona, że nawet moje ciało lewituje.
I hope you die in a fire.
Dobra, teraz... Czekaj. E, to jest... A, teraz ostatni jest level. W sensie z windy.
Czy ty sobie spoilerujesz?
Nie, po prostu spojrzałem na dół i widać.
Aha, że tak, taki level.
I umarł. Co to jest?
Your cam camera light were act.
Co to jest za światło? O, em, ej, bo Smilera widzę. Smilery.
Dobra.
Zrobiłem zdjęcie mojemu jumpscare'owi.
Ogólnie, e, te, wiesz co?
Jak ty nie możesz?
Twoja kamera ma leciutkie światło i nim możesz e, je, ten, tak, smile, możesz je smi smiler zniknąć, widzisz?
Ja wiem. Czekaj. Ej, patrz, tutaj jest moje zdjęcie.
Ale widzisz? <coughs> Kuska, widzisz? Patrz.
Gdzie ty? Ja cię nie widzę.
Ka twoja kam tu, za tobą. Ta kamera ma lekkie światło i tym światłem możesz się odstraszać.
Ej, zobacz na moje zdjęcie piękne. To jest moje zdjęcie. To jest ze Smilerem. Wiem, że...
No, przyznam ci, że na miniaturę.
<laughs>
I ten coś na górze jest.
No.
Czyli tam trzeba będzie iść na koniec. Jeszcze ten level. Ej! Kurde.
Za nami.
Latarką też ich możesz odstraszać. Latarką też odstraszasz ich. Aha, od tyłu mnie zadźgał.
Zaćka. O!
O, nie umarłeś wtedy, kiedy ja. Brawo.
Aha! To fajnie.
Co?
Wiesz, z czego muszę... Wiesz, jakiej osobie trzeba teraz zdjęcie zrobić?
No.
mister Skin Stealer.
W dobrym momencie. Chcę zobaczyć to twoje zdjęcie z...
Just in time. Na życzenie.
Chcę zobaczyć twoje zdjęcie z Skin Stealera. Otworzyło się.
Powiem ci, na życzenie.
Otworzyło się to.
Tak otwar-, otwarło.
Um.
<coughs> Jakie mamy zdjęcia?
Patrz, jest, jest.
Ja tam... Sekunda przed śmiercią.
Ej, ja.
E, e, chcę się popchać.
Nie. Ja chcę zobaczyć następny level. Ej. Dobra, nie, nie klikaj. O.
<coughs> Ej, ej, ej!
Co?
Spadłem, kurde, oby, o tekstury.
Nie żyjesz?
E, s-, no nie żyję, kurde. Umrzyj.
A spektatujesz mnie?
Umrzyj, tak. Umrzyj.
Czemu?
Umrzyj.
No dobra, ale teraz nie troluję. Teraz nie trolujemy z tym, tym windą.
Oto główienko, na którym stoisz, zahaczyłem się, wpadłem pod windę i spadłem na sam dół. Dobra, skacz. To już się kameruje!
Ała, kurczę, rzeczywiście.
No kurcze pieczone.
Ja nic nie biorę już. Będę bezcenny.
Skończmy te backroomsy w końcu.
Chodź, bo nie chcę, żeby mi się serducho.
<coughs> W ogóle szkoda, że sprzedałeś case to animatronic.
Wiem.
Wiesz czemu?
Wiem, że nie szkoda. No, nie klikaj.
To ty teraz klikałeś. Ale wiesz czemu szkoda?
No.
Bo Fox, twój kuzyn, kupił. I moglibyśmy we trójkę zagrać.
Wiem. Wiem, że kupił.
Byłoby ciekawiej.
No ja, ja nie lubię takich gier typu Lunch Lady. I Lunch Lady też nie lubię. Zobaczysz. O, kosy. A nie, jednak. No.
Pa! Aparatu nie wziąłem.
Ja też.
Tam było białe... O, właśnie coś takiego. Czy, czy to już wyjście? Ły... Ły...
O. Beat the game in multiplayer because to jest wyjście.
A, lecimy! Osiągnięcie.
Mam achievement.
Też mam.
Też mam achievement.
Uuu.
To... Nie, nie przejeżdżaj. Nie przejeżdżaj, nie.
Nie, nie. Ała, ten dźwięk.
No nie, to kamerę. To kamerę przejechało przez...
Jej! You escaped the backrooms, sort of.
Sort of.
Stay tuned for the full release to see if you can unlock all of the endings and actually survive.
<laughs>
Przeszliśmy backroomsy.
Say updated with development end of the...
Dobra, to było The Backrooms. Escape the Backrooms. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dołączcie się na Discorda w opisie. Do zobaczenia i cześć!